Rozgość się w przestrzeni Nawi. Tym razem zapraszam na słuchanie tego, co jest ukryte i co ukrywa. Zapraszam do słuchania. Co jest ukryte przed wagą? Karty podpowiadają ósemkę mieczy, trójkę buław i dziesiątkę pentakli. Rozkład mówi, to czego nie widzisz, to jak bardzo jesteś już blisko tego, czego pragniesz, tylko twój umysł wciąż mówi, że nie jesteś gotowy. Zaczynamy ósemką mieczy. To karta mentalnych więzów. To nie zewnętrzne okoliczności, które cię trzymają, ale twoje własne przekonania. Wago, możesz nie widzieć, że sama się blokujesz. Może wciąż trzymasz się lęków z przeszłości, które nie są już aktualne, ale nadal wpływają na twoje decyzje. To klasyczny autosabotaż. To nie dla mnie. Nie ma jeszcze kontroli. Jeszcze nie czas. Ale ten głos nie jest już prawdą. Ukryte jest przed tobą to, że jesteś bardziej wolna niż myślisz. Trójka buław to karta patrzenia w przyszłość, wizji, ekspansji, czekania na efekty wcześniejszych działań. Tarot mówi, nie widzisz, jak bardzo już wykonałeś pierwszy krok. Możliwe, że myślisz, że wciąż tkwisz w punkcie wyjścia, podczas gdy tak naprawdę już wyruszyłaś. Może też nie doceniasz własnych planów. Waga często dąży do czegoś większego, ale wątpi, że to ma sens. Ale ten sens już się zarysowuje. Ukryte przed tobą jest również to, że twoja przyszłość jest szersza niż sobie wyobrażasz. Ale żeby ją zobaczyć, musisz przestać patrzeć w przeszłość. Ostatnia jest dziesiątka pentakli. To nieco zaskakująca karta w tym rozkładzie, bo mówi o spełnieniu materialnym stabilności, rodzie, bezpieczeństwie i długofalowym sukcesie. To karta dziedzictwa rodziny, założenia fundamentu na lata. Co może być więc ukryte przed wagą? Może nie widzisz, że to, co budujesz, już ma trwałość, albo pragniesz głębokiego zakorzenienia, ale nie dopuszczasz do siebie, że możesz to naprawdę mieć. To, co ukryte, to twoje bezpieczeństwo jest bliżej niż sądzisz, ale musisz pozwolić sobie w nie uwierzyć. Wago, ósemka mieczy mówi, że sama nie widzisz, jak zawiązujesz sobie oczy. Trójka buław, że nie dostrzegasz, że twoje działania już zaczynają pracować na przyszłość. A dziesiątka pentakli, że nie dostrzegasz, że możesz mieć coś trwałego, bez dramatów i walki. Możliwe, że nadal czekasz na znak, na dowód, że zasługujesz. A tarot mówi jasno, już jesteś w drodze, już to się dzieje, tylko otwórz oczy. Wago, nie wszystko, co stabilne, musi być nudne. Nie wszystko, co trwałe, musi być ograniczające. Czasem twoje największe spełnienie kryje się w tym, czego boisz się najbardziej. W spokoju, bezpieczeństwie, przewidywalności, które nie są pułapką, tylko nagrodą za to, że przepracowałaś swój cień. Dziękuję za wysłuchanie. Zostaw po sobie jakiś ślad. To będzie dla mnie sygnał, że warto nagrywać. Niech ci się darzy.